Siema wszystkim. Konik z Gór Sowich. Zawsze nagrywamy wam zwierzaczki, no i następny zwierzaczek, konik. A z gór, tam są góry. O, żeby nie było. Tam są góry. A tu konik. Oj, koniku. Koniku, popatrz na nas. Dla naszych oglądaczy pokaż się. Ej, konik. Jak się do konia mówi? Hej, koniku! Z drugiej strony pójdzie. O, obrócił się przez chwilę. Kurczę, tutaj trochę chaszczy jest. O, teraz konika widać. No, koniku, jak ci się żyje w górkach, co? Dobrze ci się żyje w górkach. Nic nie mówi. Dobra, koniku, damy ci spokój. My lecimy dalej. Na razie. Trzymaj się, koniku, i trzymajcie się, nasi oglądacze. Siema.